Dobry, dobry moi kochani, zapraszam Was na kolejny trening z mini bandami. piętnaście sekund przerwy, czterdzieści pięć sekund pracy, więc co? Zaczynamy. Więc sobie teraz będziemy do boczku, do góry rączki, rozgrzeweczka, tak, pracujemy. Teraz do boczku, parę razy, teraz w dół. Super. I teraz sobie przejdziemy nóżkę, o, do boczku. Cztery razy, trzy, jeden i druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery. Jeszcze raz, raz, dwa, trzy, cztery i raz, dwa, trzy, cztery. Teraz robimy szeroki rozkrok i nóżka, nóżka, tak, mhm, rączka do nóżki. Proszę bardzo. Jest. Super. Prawo, w lewo. I teraz przejdziemy sobie do podporu. Jak to trener mi godał, jedna noga, druga noga i wstajemy. <laughs> Jedna noga, druga noga. Jest! Zaczynamy. Zakładamy sobie miniband na stópki i robimy pierwszy trening, czyli sobie uginamy leciutko nóżki, jak mi to trener powiedział, i robimy wypad. Tak, już myślałam, że coś po kićkałach, ale trenerowi coś się ubzdrało, co innego. <laughs> Pięknie. Pracujemy. O, jak to ładnie czuć tutaj, ty. Ten płonie, o matku. Tak jest. Pięknie. Róbcie to w swoim tempie przede wszystkim. Pięknie. Ile się stało? pięć sekund. Tak. cztery, trzy, dwa, jeden. I teraz mamy... Co by to było dalej, panie trenerze? A, nóżka do góry. Nóżka do góry, proszę. Tak. Pokazałam, co będzie. Miałam mieć przerwę, ale matka stwierdziła, po co przerwa? Po co? E? Więc będziemy sobie teraz pracować. Ale tu łydki płoną. A uda, o udach już nie wspomnę w ogóle. Pięknie. Wdech i wydech. Pięknie. piętnaście sekund zostało.
Tak jest. Dziesięć.
Łokieć zjeżdżamy na plecki.
Potem plecki. Trzy, dwa, jeden. Teraz sobie przechodzimy na plecy. Gumki do góry. Tak?
Tak jest. Łapiemy się na plecach.
Uwielbiam, jak mi się to zawsze roluje, wiecie. Podnosimy tyłek.
I odchodzimy do boku. Rąka do boku.
Do boku? Jak do boku?
Oddalamy.
A, oddalamy. Już ja chcę trudniejszą wersję wybrać, wiecie? Czyli teraz rozchylamy. Dobrze. Oh my god.
Wyżej bioderko próbujemy. Wyżej bioderko.
Jak ja ci powiem wyżej bioderko, już tak półżyta zaciskam hopie, że nie masz pojęcia jak. Uff. Nie chciałbyś tam palca włożyć, ja ci go dam. <laughs> Sorry, musiałam. <laughs> To zostanie, nie? No. I teraz co robimy, panie? Panie, panie. Panie.
Gumka brzuszka.
Aha. dziewięćdziesiąt stopni, tak?
Tak jest.
Tak jest dobrze? I teraz, że jedna strona, tak?
Tak jest.
Będziemy robić?
Przemiennie sięgamy sobie do jeden.
Dobrze. I jedziemy. Naprzemiennie, tak? Jak mi się nogi trzęsą! Matko!
Pokażmy wersję prostszą.
Jaka to była prostsza wersja? Na ziemi? Aha, i teraz taka. Okej. Pięknie. Dobra, to zrobimy teraz tą, tak? Naprzemiennie będziemy sobie robić. A co tam? Aha, miało być tak. Dobra, ten się nic odzywa, to robię. <laughs>
I wstajemy do góry.
Wow.
Ściągamy sobie tasiemkę. Zakładamy na dłonie.
Zakładamy na dłonie. Mi te piętnaście sekund braknie. Zanim ja się wygramola, zanim ja co zrobię. Dobra, ile zostało? Trzy, dwa, jeden.
I równocześnie nóżka w tył, ręce w górę.
Cio, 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 cio. Jak to było?
Dobrze.
Aha, tak. Okej. Aż mi się sznurówka rozwiązała z wrażenia. O, z mnie już poty idą.
dziesięć sekund.
Ale tu palą ramiona. Jezusicku.
Z powrotem zakładamy na stópki.
Na stópki. Czy ja zdążę? Czy nie zdążę? Chyba zdążę, co?
I stópka podniesione, zgięte, bioderko cofnięte.
Zdążę. Tak.
Naprzemiennie stópka do
I naprzemiennie. Ja jutro nie usiądę na kibel. Ja wam to gwarantuję. Wy też nie usiądziecie to. Nie usiądzie to, ja wam to gwarantuję. Gdzie? Nie. Po takim treningu to by mi się masaż przydał. O tak. Pojada do domu. Stary mi wymasuje. To jest.
dziewięć sekund.
dziewięć sekund, ale się leje.
I piętnaście sekund.
O, już przerwa, proszę bardzo. Prawimy sobie te, żeby mi nic nie zjechało.
Drugie.
Drugie to było tak, kolanko, kolanko.
Łokieć.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jazda.
Wydech mamy, przytrzymujemy wdech.
Wydech.
Wdech. piętnaście sekund.
Nie zapomnij oddychać. O, ale pali.
Trzy.
Trzy, dwa, jeden.
Leżąco na plecach.
Leżonko.
Łapy nad kostkami.
Tak.
Obalamy.
Już się obalam.
Pięć. Trzy.
Jezu, czy już, już. No już, panie trener, nie poganiaj mnie pan, no.
Biodro do góry i jedziemy.
Tak. Tak. O, to lubię. To jest bardzo fajne. Taki relaksik z bioderkami. No, tak. To jest taki relaksik jest, o. Biedra do góry, tak. I y, ściśnięto. <laughs> Pół żyta zaciśnięte. O, już powinniście pośladki czuć, bo u mnie wszystko płonie. I opłona jak no stodoła, wiecie? <laughs> <laughs> Albo jak ta przyczepa dożynkowo, o. Patrz, ja dalej pracuję, a tu, a tu już przerwa. Brzuchy.
Nie, nie, nie brzuchy.
Brzuchy. No i mam przerwa przecież, nie?
Już się kończy.
No, no, trzy, dwa, jeden, no. <laughs> dziewięćdziesiąt stopni i brzuchy. Robimy brzuchy. Czy ja mam dobrze nogi, panie trenerze?
Rewelacja.
<laughs> No, godaj mi tak jeszcze. Alternatywa, tak? O, jak fajnie. Jutro się nie będziemy śmiać, bo będzie nas wszystko boleć.
pięć sekund.
Dobra, to jeszcze nóżki do góry dam. O.
Ostatnie. Ściągamy na pięknie, wracamy do rączki.
Teraz już może dodać ściągam.
Rączka. Rączka, nóżka, rączka, nóżka.
Rączka, nóżka. Rączka, nóżka.
Ostatnie ćwiczonko z taśmą.
Dobrze.
trzy, dwa, jeden, zero.
O, ja cię kręcę. Dzwoń ta po straż. Dzwoń ta, ja tu płonę. Tak jest.
Trzymasz dziesięć sekund.
No czynia, czynia, hopie. Hopie, czynia. Wszystko robię, patrz jak ładnie. <laughs> Patrzcie, jak pięknie. Co jeszcze?
Ściągamy.
Rozciąganko! Patrz ta. Super. Rozciąganko. Czyli na mata się kładziemy. Tak, czy siadamy. Kładziemy się na pleckach i jedną nóżkę. O ja. O ja. O. Zaraz tu usnę. O. Jakby da chrapać, to nie ja.
Ostatnie
O. Za co będziemy chwytać?
ściągamy
Co? Jak ją?
kolanko pod kolanko.
A, pod kolanko, no.
Prostujemy.
To? Je, hopie, ja tu czuję wszystko. Nawet moja cica. Ej, sorry, ale ja tu czuję. Ja, ja nie wiedziałam, że cica można czuć. Serio. Uwierzcie mi. Mami. Ta druga, co? Ja, pozwól mi, no dobrze, dziękuję. O ja, za kolanko, tak? Nie, pod kolanko i do góry. Patrz, jakie ja się nowe pozycje tu naucza. <laughs> Stary bezadowolony. <laughs> Ja muszę jak najwyżej ten, wytną to. <laughs>
Jak ja sobie wie, że on by na
Ja. Pa, obrączka mi spo... No.
Pytanie doktor Animowi, chłopie uczyłem
Ty się pięty, chopie. <laughs>
Ja
Co? Co on robi? Ja nie mogę. Ja nie mogę. <laughs> Co mi Kamas... Kamasutra robi? Ja, ja się obaluła. <laughs> Jobeca! Ludzie, chopie, jak ja mam to... Przecież ja mam ciężar. Ej, jo jest jeszcze kulka, chopie, ja nie umiem tego zrobić. Mnie ciężar się rozkłada na boki. <laughs>
Tak, to mamy
Co?
Złapałaś się
A tamtą już też zrobiła, bo żech się oboluła przecież, no. No, no, no. To mamy, tak? Trening zrobiony? Tak, to wszystko zrobione. Więc co, było fajnie? Śmiesznie? Tak ma być. <laughs> Dziękuję wam za wspólny trening i mam nadzieję, że do zaś. <laughs>